Ta, z nich tylko te soule wypadają. Masakra.
Dobra, to może też wezmę łuk. Bo to nie ma sensu, jak walę z tego, bo za mało zadaje obrażeń.
Wiesz, zawsze możesz zrobić ten czar, że tymi ogniami tłuczesz, nie? Masz bela i sobie zrób bela.
Ale najlepszy jest właśnie ten do strzelania.
A nie masz jakiegoś co podpala, czy jakąś dotę zadajesz?
Mam, ale jest na krótki zasięg.
Uff, dobra, dość z tym psem.
Zobacz. I dużo many mi to kosztuje.
Idę strzał sobie kupić. Dobrze, że niektóre z tych strzał można kupować, bo to byłoby w ogóle rzeź.
To masz tego, to co wyleciało z nich?
Chyba tak. No, Soul of Sight.
No to daj.
Czekaj, wszystkie sloty wypełniam z powrotem strzałami. O masakra. Zobaczę, co z tego badziewia się robi. Gdzie jest guide?
No ale mam przecież zrobić dla mnie ten.
Dobra, ja chcę tylko zobaczyć, co z tego się robi. Gdzie jest guide?
Chyba zginął.
Że na cholerną wycieczkę gdzieś po naszej arenie. O, super jakiś worm, nara. Ale tu strzał? O masakra. Trzeba zrobić przywołanie tego zasranego mechanicznego worma.
Lub.
O. Że ten nubski guide.
Wow, yeah. Bogaty jestem.
Z tego się hełm robi. 15% zwiększa obrażenie tansu. Ten hełm. Potrzeba tego 20. Potrzeba maskę, czapkę i czapkę. Tak zrobię sobie maskę do ten. Albo mógłbym sobie kuszę zrobić, z tego można zrobić magiczną harfę. Rainbow Rod, 63 magic damage.
Weź 30 Crystal Shardów, 4 Unicorn Horn i zrób sobie tego Rainbow Roda. To jest chyba najsilniejsze, co może być.
No tak.
No to będziesz miał DPS, nie?
No ale unicornów mamy jakoś mało, nie wiem dlaczego.
Masz.
Ile tych unicornów?
Nie wiem, nic do gajda, jak nie pamiętasz. Ja chcę pomiatać ognia, no. Też by chcę ziać ogniem jak mutafuka.
Aha, <laughs> na górze jest.
Omki, tak trzeba będzie co nocy się z nimi tłuc. Wspaniale. Te soule mi się już pokończyły.
No ale... Dobra, nie, to chciałem. Soul of Light.
Masakra. Nie ma jakiegoś innego kobaltowego tego? Nie chcę chodzić wśród nocnych idiotek teraz. Zmień. Gdzie jest ten nadmiar kobaltu? Czy ten kobalt to jest w takich ilościach, że u nas że masakra.
Dobra. Potrzebuję Soul of Light, tak? Dobra.
Ale problem zrobić Soul of Light, czy go tam wziąć skądś, przecież to mamy praktycznie wszędzie.
Nie mamy.
Jedynym problemem złożenia całego Giru będzie, wiesz, tylko to.
A masz Soul of Light?
Nie.
No właśnie.
Ja pozużywałem tych Soul of Light, bo ja sobie farmiłem, nie dzisiaj rano ciebie nie było. Na tych bossów właśnie, bo to się tylko tak je robi. Dobra, czy tutaj kobaltowy secior jest? Patrz, full wypas. Kolejny jest z Mitrilu.
Masz? To daj.
<laughs> Śnisz, nie mam mitrilowego. Mam na własny użytek dwie części, które będą mi potrzebne. I mam buty z Adamantite'u.
No to mógłbyś mi dać.
Co?
No, mitrilowy.
On to ma tyle samo defensu, przestań, to się różni niczym. Totalny face roll. <clears throat> A ja lubię niebieski kolor. Więc mi się to podoba po prostu. Przestań to rozbrajać. OMG.
No chyba muszę zejść na dół, tak?
Ja idę Adamantite'u szukać.
Ja chcę kuszę tą, a to trzeba zabić tylu bossów, że on... Znaczy został ten w piekle, ale ja się z nim nie będę teraz bawił.
Tego nie chcę, tego nie chcę.
Obawiam się, że nie mam z nim szans. Na bank nie mamy szans z ostatnim tym bossem, wiesz? Więc się nie będziemy z nim próbować. Po drugie nie mamy tego do O, Mithril. Tego do przywołania badziewie.
Wszystko się przyda.
Idę w inną stronę, żebyś mi surowców nie kradł.
No tak, bo ja ci dawałem surowce i teraz będę ci kradł, to pewnie.
No to już znalazłem dla ciebie już jeden surowiec. Przecież idę po to, żeby znaleźć go więcej, no.
No to nie mów takie rzeczy, że ci kradnę, jeżeli we wszystkim się dzielimy, tak?
Cię troluję. I to bardzo sukcesywnie z tego, co widzę.
Mhm. Tak jak ja ciebie trollowałem.
Ale i tak potem się okazało, że ten orb się jednak spełnił, bo nie skosiłbyś tylu orbów i potem ich też przestaje się kosić.
Mhm.
No tak, przecież widziałem.
Orby się nie respią.
Aj. Udowodnij mi to najpierw.
No udowodniłem.
No właśnie nie. A tu dużo mobów jest. O Jezus. Te cholerne robaki. O, jak zwykle, miliard kopera. Nie wiadomo na co i nie wiadomo po co on rośnie.
No abyśmy mogli przyzywać. Miałem to brać.
Toż masz w skrzynkach koperu.
Jak nam się skończy?
To będziesz płakał, że nie masz bossa. Zbierzmy najpierw te wszystkie surowce i dopiero potem będziemy się z tymi bossami tłuc.
Iron zbieraj i złoto. Albo w sumie wszystko zbieraj, zbieraj ten kop.
Ej, no nie odbija się. Dobra, trochę oświetlę.
Szukaj w jakimś innym biomie na przykład tego. Żebyś miał te Soul of Night i Soul of Light. Ja się zajebiście tym łucznikiem gra, wszystko się zabija nim.
No to nie wiem, to ty możesz szukać Soul of Night, a ja Soul of Light. Tak oboje będziemy mieli coś do szukania. A tobie pewnie nie będzie się chciało.
Czemu? Ja akurat sobie kopię w dół. Ja niby mogę tu chodzić, bo dla mnie są te płomienie, nie? Do strzału. Mi się przyda. Mnie ciekawi, co w kolejnym patchu wprowadzą. Skoro to jest taki duży update. Znowu kobalt, masakra.
Nie no, znowu kobaltu na pewno nie wprowadzam, bo już jest.
Ale mówię, że kobalt znowu wykopuję. Wiesz, znaleźć nazwy jakichś tych surowców to żaden problem, tylko że czy tam je wprowadzić. Tylko mnie ciekawi po prostu, co będzie dalej, skoro ten Halo jest tak wymyślny, nie? No, ta podróż w kosmos może być super fajna. Tylko zjebali tych bossów moim, tych na hard modzie, oni nie są tacy super.
Kurczę, no.
Oni są tacy w miarę średni moim zdaniem. Nie robię żadnych super fajnych rzeczy. Od boss, bo dużo bije.
Zabijają cię.
No bo dużo bije, ale to co, jakiś super ciekawy ten boss jest. No oczy są fajne, ale ten metalowy robak w ogóle mi się nie podoba na przykład. Cienki strasznie. Stoisz go z góry, nokujesz i nara. To gdzie to boss? Te czy z oczami trzeba jakąś tam taktykę je trzeba uciekać, ale one też takie wiesz sobie. Może ciekawe mnie jakie tam będą silne potwory.
Aha, to jest... Dobra. Po co mi te nagrobki?
Nie wiem, nagrobki OP.
Jeszcze metr, super.
No ty potrzebujesz mi tylko chyba.
No dobra, no ale nie ma miejsca. Dobra, tego nie potrzebuję.
Ty ciebie.
Aha, bo pewnie nic nie widać.
Ale wkurzające te robale są, masakra. O, mumia nam się spadła.
Nie no, chyba widać.
O Jezus.
Dobra, to jest Ebonstone.
I pierwsze ten. Odkryłem tego adamantium nie przy lawie.
Bo ja w lawie zawsze gdzieś znajduję.
No właśnie o to chodzi. Zawsze jest w lawie. A ja przy grzybkach znalazłem. Myślałem w ogóle, że to ten, koper. Kopię, kopię, patrzę, nie biorę tego. A to adamantium.
Ale tu Wietnam masz. No.
Woda ciągle się leje.
No i co z tego? Och.
Serduszko.
Chociaż koniec końców to lipa, że ci bossowie nic takiego nie dropią, tylko te soule. Ile masz Cursed Flame?
Dużo. Które miało mi się do czegoś przydać. Nie pamiętam do czego.
Do czaru.
O, mytryl.
Aha. Super robak.
No ja też mam super robaka.
Tylko że mnie zjadł super robak.
Mówi się trudno.
Idę tam na dół.
Tam coś jest. Silver może być.
No chyba coś znalazłem. Tak, mam adamantium. Ominąłeś.
Gdzie?
No tu gdzie jestem. Niedużo, ale mam.
A, tam jesteś 1000 coś, to nawet nie idę do ciebie.
O, pozdro, dwa moby się na mnie zespiły i to tak perfidnie jeszcze. Trudno, to teraz przytopię ten adamantium. Muszę hełm zrobić tylko. Ciekawe, ile tych barów będę potrzebował, żeby zrobić hełm. Oby nie dużo.
Dobra, to nie potrzebuję.
Wow.
Nie wiem, nie zajdę teraz do ciebie, tyle tych się narobiło. No. Znalazłeś tam coś?
To.
O rany.
Koper. To nic nie było widać, super. Jaką rzeź im robię.
Komu?
Niemcy. No co, w małym są ten pomieszczeniu, ja tylko wpuszczam gaz.
Dobra, do czego pasuje ten strój lekarza? Zobaczmy.
Do lekarza.
Boże, jaki dziwny ten strój. A gdzie ten mój strój badacza? A, na Milkenie jest ten mój strój badacza, tak?
Chyba to.
Na Milkenie ten outfit. Bo to się ze skóry robiło.
No. To teraz musisz kazać mu oddać. Wracaj tu, oddawaj strój. Czy to? Nie wiem. Hop. Ludzie.
Ale tu mi szybko idzie dropienie tych rotten chunków.
No to masz farta, bo mi nie.
Nie, po prostu walczy, zaraz pewnie znowu zginę. To takie armie ich są, że masakra.
No wiem.
Też ten spawn w Terrarii powinien dać się ogarnąć.
To jest chyba mithril. Nie, kobalt.
O, znalazłem adamantu i to dosyć dużo, tylko że w zajebistym gównianym miejscu. O Boże, no właśnie gówniane miejsce, ała. Nie mam jakichś potionów, że można w lawie pływać?
Chyba mamy. A, silver. Dobra.
Dobra, tutaj to jest.
O.
Czuję się bezpieczny w tej lawie. Ups.
Wiesz co?